Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam przygotowania do mojej walki wrześniowej i będzie to początek serii. Filmy będą dodawane co tydzień, tak więc obserwujcie, będzie w nich streszczony cały dzień na vlogu oraz cały tydzień opowiedziany, co się u mnie wydarzyło ważnego i tak dalej, więc pokażemy to, co najlepsze i postaramy się umilić Wasz czas, kiedy będziecie to oglądać. To i co nagrywasz? Szanowanie. Witamy ponownie w dniu z mistrzem. Szykujemy sobie śniadanko. Na śniadanie wjeżdża. Jeszcze nawet nie patrzyłem, żeby był element zaskoczenia. Pełnoziarnisty naleśnik z serkiem jagodowym i polewą czekoladową. Tak więc jest bardzo dobrze, mimo że jest dieta.
Co jak siedzi?
Elegancko. Jak zawsze młody szef dobrze siedzi. Tak, wjeżdża ciasteczko jeszcze na śniadanie, co by była energia na dwa treningi z rzędu. Ciasto buraczane. Jedziemy z tematem, bo dzisiaj zaplanowany jest trening w parterku. Cały zrobimy trening, później od razu zaczynamy tarczę z Bartosem i tam zobaczycie, że one są długie, fajne i pochłaniają sporo energii. Dlatego później jest szybki czas na regenerację, ale dosłownie od razu będziemy lecieć do fizjo. Szybka przerwa i siła, więc dzisiaj będzie sporo do pokazania. W międzyczasie też jakieś atrakcje znajdziemy dla was, żebyście się nie nudzili. Tak więc smakuwa. Mam nadzieję, że też jecie teraz śniadanko albo cokolwiek i oglądacie sobie tego vloga. Wiercenie bani. Dużo wiadomości mam o ogłoszeniu walki i o wrzuceniu jakiegoś tam mema. <laughs> Ludzie reagują pozytywnie, chociaż niekoniecznie wszyscy pozytywnie na czwartą już walkę, bo na Twitterze chyba dobre jazdy tam były. Ogłoszenie o walce, że czwarta nasza walka i skomentowanie takim obrazkiem. Twitter nie ma nie ma sumienia, ale generalnie sporo też pozytywnych. Wikłacz niezła igła się robi, koks wjeżdża jak u Soldicia. Nie, tylko na regenerację jak karaś, co nie? Ale w razie czego zrobię ten test wykrywaczem kłamstw i wszystko wyjdzie. I ludzie jeszcze mnie bronią, że jak mam na sucho jechać. <laughs> Ja pierdzielę.
Możesz tu obalić tą tezę.
Nie no, nie obalamy, co mamy obalać? Przecież jestem na koksie.
Weź, bo to...
Zobaczcie, takie rączki, kurde, jak ja na koksie mogę być, no. Nie, tak stuprocentowo na czysto, jak ktoś chce, to robimy testy i nie ma problemu. Tak szczerze, wszystko na czyściutko i I widzicie, no czyściutko da się zdobyć pas KSW. Postanowiłem, że będę się uczyć, bo miałem trochę przerwę w graniu na gitarze. No i mówię, to biorę się tak pełną parą za to. No i dodatkowo wziąłem jeszcze gitarę do bezczeków. No i mam aplikację i z aplikacją też się uczę. Zaczniemy od prostej nutki na nutach, która mi pewnie nie wyjdzie, bo duża przerwa była.
Kącik muzyczny.
I pytanie, czy rozpoznacie, ale to lecimy od nauki. Czyli jest tak. Pierwszy, trzeci i lecimy. Przepraszam. Muzyka w ogóle.
Ja już wiem, co to, a ja już wiem, co to jest.
Co to?
T, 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 T.
Chyba przez ciebie zaliczyło mi ćwiczenie. Cicho, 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 nie możesz nic mówić, nie możesz nic mówić. On będzie zaliczyło, no będzie mi zaliczało. Dobra, lecimy z nutą. Jeszcze raz. Nie to. Lecimy na trening. Zaczynamy sobie parterkiem i później dobijamy parterek tarczami z trenerem Bartoszem Jezierskim. Tak więc będzie na pewno zabawnie. No i będzie na pewno bardzo mocno pouczająco. Tak więc zobaczycie, jaka jest atmosferka też na tarczach. Będzie zabawnie, to obiecuję. Spalony trener był. Spalony.
No przecież widziałem, kurwa, was, ja was od razu widziałem. Jeszcze 20 lat, jeszcze 20 lat i może coś z tego będzie.
Akurat przed 40 wtedy trener będzie.
No.
Jak będzie trener Raubo się wypowiadał.
40, będę miał wtedy 40 do setki.
Jak siema? Dobrze, dobrze już?
Teraz, kto się bije, łapie tarczę albo mur, będzie runda ground and poundu.
O, trzy tarcze, fizjo i siła. Jest energii dzisiaj na wszystko.
Zadeklaruję na wideo, że przebiegnę maraton w październiku. Tak sobie postanowiłem, więc sobie przebiegnę i zrobimy z tego jakąś akcję charytatywną może. I tyle. Więc jak padło słowo, to już muszę się dotrzymać tego słowa.
Szybkie boksy po 3-4. 2 i 2 rotacje. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Brawo. Hop, hop. Aj, cię oszukałem teraz, ale dobrze, nie trafiłem. Dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. 16.
Dobra.
Idziemy.
Od prawej.
Podskakuj. Raz, dwa, raz, dwa, nie?
Skocznie to.
No. 2, 4, 8, 10, 12, 15, 16. No. Ja myślę w ogóle, że teraz ktoś, teraz z kimś gadałem, ktoś tam wymyślił, że jest jakiś, że jakiś przeskoczyliśmy galaktyce czy coś takiego, że czas tak że nie ma na nic czasu. I człowiekowi życie przez palce przemyka, kurwa, naprawdę. Tylko my, wojownicy, jesteśmy w stanie zatrzymać się na chwilę, spojrzeć z perspektywą w dal, z perspektywy wstecz i docenić to, co jest teraz. Teraz mieli jakiś ten Hubble'a tylko, który tam o ileś tylko, nie? To byłeś w stanie na przykład zobaczyć jakąś część, na przykład dlatego teoretycznie wiedzą, jak powstała Ziemia, nie? A teraz jak ten jakiś taki teleskop, nie? To jesteś w stanie gdzieś tam zajrzeć daleko, więc zanim to światło dotrze do Ziemi, to tak jakby wiesz, co jest przed, co było przed, nie?
No wcześniej, no.
What are you doing? You're not the thinker.
To zaraz jedziemy do fizjo, mamy krótką przerwę, nie ma prądu, więc zamiast Fify zagramy sobie w Rumni Kuba i co, lecimy do fizjo, później po fizjo wrócimy i czeka nas jeszcze wieczorna siła na 17 godzinę. Na treningu porannym zrobiliśmy techniczkę, parę waleczek, ground and pound na tarczach, a następnie dorobiłem sobie taktyczno-technicznymi tarczami z sensei Bartoszem Jezierskim.
Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam, zapraszam. Kuba narzeka na to, że go boli przy szczęce i że szczęka mu strzela. Mówi, że że teraz mu strzeliła.
Strzeliło teraz w sumie.
Więc trochę pracujemy nad mosem.
Nad wyrostkiem sutkowatym tutaj, na przyczepie. Dzisiaj o dziwo Kuba nie narzeka na nic więcej.
Ale podduszać.
To jest niesamowite, ale jak gdzieś duszę, to na pewno znajdę, więc...
To jest też moja działka tutaj, żeby mówić, gdzie mnie boli, tak?
Oczywiście, że tak. Ale mówię, że dzisiaj wyjątkowo mało.
Wyszło tak, że kto był na treningu jeszcze? Niedzielka był? Był ten, Bednarek, tak? Jan Bednarek chyba, no.
Mhm.
Ile miał w FIFA, mówiłeś?
76.
Wow. To nie ucieszyłbym się, jakbym trafił w paczce, ale jest dobry, no. Ale w FIFA bym się nie ucieszył. Chociażby poszedł do SBC. Wow. No i się zastanawiał,
Mniej?
ile by wytrzymał w parterze.
Janek, tak?
Tak, no ale tak po prostu zadawał takie typowe pytania dla zawodnika i takie typowe rozkminy. No i Piotrek, trener Gatuno, stwierdził, że on myśli, że już z 5 minut by luźno wytrzymał. No, Piotrek powiedział, że max minimalnie 3 razy go poddam, że z 5 nawet. No i mówi, że nie ma opcji, że chodź do pokoju, to są puzzle. Tam są puzzle.
Aż 6.
Aż 6 zostały rozłożone. Kazetka poleciała pod ścianę. No i tak mówi, dawaj spaj. No ale tak myślałem, że to nie jest do poważnie. No i tak sobie wyszliśmy z tego pokoju. No nie no, myślałem, że na poważnie. A to dawaj. No i tu się zebrało takie kilka osób w przejściu, tak.
Tu?
Jak na solówie.
Jak na solówie takiej parterowej.
Teraz?
Mniej.
Dobra.
No i zaczął się sparring. Poszło pierwsze poddanie. Zapytał, ile czasu minęło. No i minuta 20 była. <laughs> No i było kilka incydentów, o których nie powiem. <laughs> Szczęśliwi mogli trafić to na live u Niedzielki. No ale co, sparring zakończył się tym minimum, czyli 3 poddania. No i co? No trener jest bardzo ambitny, więc podejrzewam, że na tym się nie skończy.
Rewanż.
Nie boli.
Nie boli.
<laughs>
Jest.
A teraz co tu robimy ciekawego?
Podłopatkowe przede wszystkim skrzydełka.
Skrzydełka.
A po co?
Tak, żeby mu troszeczkę zwiększyć zakres ruchu, bo jak widać troszeczkę nam bark ucieka za mocno do środka. Piersiowy już był trochę rozpracowany. I trochę podłopatkowe. Kleimy łopatkę.
Ja po prostu jestem zaginionym bratem Diaz i mam takie marki.
O patrz, to jest Nate Diaz.
No.
Pokażmy tu jeszcze widzom tylko.
A to jest Diaz z Poznania.
Okej. Dobra, ten z Poznania jakoś lepiej wygląda.
Ale
No porównujesz, nie?
wszyscy sobie myślą, idziesz do fizjo, będzie fajnie.
Masażyk, nie?
No, tam przestanie boleć cię bark, no przestanie boleć, ale kurczę podczas będzie kurde tak napierdzielało, że... Jesteśmy po wizycie u fizjoterapeutki Martyny. Polecam bardzo serdecznie. Są to maratony bólu, <laughs> ale bólu, który pomaga. No i wychodzę czując się już o wiele, wiele, wiele lepiej. No i co? Teraz zmierzamy sobie do domu na krótką regenerację, może cykniemy sobie rundkę w FIFA, zjemy coś. I o 17 mamy siłownię, a po siłowni będzie już relaksik i odpoczynek do sparingów, które jutro będą na godzinę 18. Tak więc po dzisiejszym intensywnym dniu będziemy mieli sporo czasu na regenerację po to, żeby jutro na rundkach dać z siebie wszystko i mocno przytrenować, bo to bardzo ważna jednostka treningowa. Wróciliśmy sobie po fizjo. Trzeba sobie dodać troszeczkę energii na trening, tak więc wjeżdża przedtreningówka z Mondolab. I trzeba się na ten trening odpalić, żeby nosić te ciężary, które zaraz zresztą zobaczycie. Tak więc smakowa, a tam już rozrobiony izotonik z Mondolabu, tak więc lecimy właśnie na siłę. Odpaliła mnie teraz przedtreningóweczka z Mondolabu, z której sobie od czasu do czasu korzystam, żeby dodać sobie czasami troszeczkę powera. No i co? I będziemy targać ciężary. Przygotowanie motoryczne, ale będzie ono trochę inne niż ostatnimi razy, jakie widzieliście, no bo teraz ćwiczenia są zmienione, są inne ćwiczonka, inne ciężary, tak więc zobaczycie, jak to wygląda teraz. Dodatkowe są ćwiczenia też takie na to, żeby wzmocnić mój chwyt, który i tak jest mocarny i niezniszczalny, ale to zobaczycie, kto robi ze mnie i jaką robi ze mnie bestię. Au! Żonglerka dla widza szybka. Jeszcze raz.
Gdzie jesteśmy?
W Centrum Osteopatii, na siłce. I zaraz zobaczycie wszystkie zestawy ćwiczeń. Może później wam trener więcej opowie. I to 4 razy sobie powtarzam.
Jak tu trener ocenia sparing ostatnio?
Nie widziałem tego właśnie, ale tylko z opowieści słyszałem.
A
No słyszałem, że Piotrek miał duże szanse, ale niestety Kuba no dopiął swego, nie?
czy będzie rewanż?
Oj, zdecydowanie. I tu jest ogłoszone, że w rewanżu jest 5 minut wytrzymane, nie?
Uuu.
Że Kuba wytrzyma 5 minut z Piotrkiem, nie?
Bez śmiania się chyba 5 minut. <laughs> Ale myślę, że jakbym tak nie hamował się, to spokojnie. Tylko że musiały być kolana urwane, ale byłoby 5 spokojnie wtedy.
A ile tylko zakończyłeś?
3 razy.
Nie no, ja się nie cieszę w ogóle, nie?
Ale myślę, że ciebie by było
Byś nie wyszedł nawet.
z 6 razy spokojnie. 6 razy, no.
A nie będę komentował. Jakbym się umiał bić, to naprawdę wchodzę z tobą w pierwszym sparingu. Od razu.
Ale nie doczekamy się tego, <laughs> wiesz o tym.
Możemy zapowiedzieć sparring, nie? Naprawdę tu przed kamerą mówię sparring, tylko potrzebuję trochę czasu, żeby się przygotować. Ile trenujesz?
Ja? No, 17 będzie minimum.
17, to ja potrzebuję 17 tygodni, nie? Na każdy twój rok to jeden tydzień pracy.
Czyli mamy to zapewnione, tak?
Tak, no 17 tygodni przygotowuję się i sparring robimy.
Dostać ksywkę cesarz, co nie?
Your Caesar is fine.
Martwy ciąg.
Super.
Let's go, Chef! Let's go! To jak nie ty, dawaj!
Biodro do przodu, biodro. Biodro, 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 biodro. Daj, biodro do przodu. Super. No i biodro. Działamy sobie siłą maksymalną. Tutaj Kuba ma martwy ciąg. Oczywiście będzie miał też kontrast tam dynamiczny, dlatego że już jest coraz bliżej walki, więc też my chcemy go troszeczkę już pobudzić mocniej zdecydowanie. No i ma dzisiaj główne ćwiczenie, to jest martwy, miał też olimpijskie na początku fragmenty tylko, też później ma wyciskanie, też w sile maksymalnej utrzymane ćwiczenia tak naprawdę. Dwa razy masa ciała na martwy ciąg w okresie przygotowań, rewelacja. Dawaj, tam, tam pchaj w górę, wszystko pchaj w górę, wszystko co masz, dobra, chodź ci pomogę. Góra, mocno, mocno, mocno. On jest jak jest daleko do walki, jest nieznośny. Jest marudny, jest taki nijaki. Ale jak już przychodzi, tak już wie, kiedy ma walkę, to zaczyna być fajny. Zaczynam go lubić wtedy.
Jestem po treningu siłowym. No i przyznam, że już trzeba odpocząć przed jutrzejszymi sparingami. Na pewno się to przyda. Było bardzo fajnie. Oczywiście ciężko. Ten jakby jeden trening, który jest na początku tygodnia, jest bardzo wymagający. Ten drugi wydaje mi się delikatnie lepiej go znoszę. A ten jest ciężki i już mój organizm daje znać, że trzeba się zregenerować do jutrzejszych sparingów. Tak więc już dzisiaj tylko chill. Mam nadzieję tylko, że prąd jest i będę mógł sobie podładować telefon i odsapnąć troszeczkę. Widzimy się w next vlogu z następnego tygodnia.